Wydział Architektury to innowacyjna jednostka Uczelni Badawczej Politechniki Śląskiej, a Śląska Szkoła Architektury, Urbanistyki i Designu to już znana marka. Mamy wielu stałych partnerów, z którymi współpracujemy. Można powiedzieć, że współpracowaliśmy lub współpracujemy obecnie prawie ze wszystkimi miastami i gminami regionu Śląska, z wieloma przedsiębiorstwami, instytucjami i organizacjami. Współpracujemy na różnych płaszczyznach, w ramach prac dydaktycznych, usługowych i naukowo-badawczych, na przykład w zakresie programowania i koncepcji architektonicznych lub urbanistycznych dla nowych inwestycji, w zakresie badań jakościowych, ekspertyz, programów naprawczych czy grantów. Pragnę podziękować wszystkim naszym partnerom. Dzięki Wam rozwijamy się na wielu płaszczyznach oraz możemy komercjalizować nasze osiągnięcia naukowe i dydaktyczne. Współpraca z Przedsiębiorstwem Zagospodarowania Odpadów z Gliwic to kolejne ciekawe zadanie, szczególnie ważne dla architektów. Architektura przyszłości musi rozwiązywać różnego typu problemy współczesnego świata, między innymi problemy recyklingu czy zaśmiecania plastikiem lub mikroplastikiem. Niezwykle ważna jest edukacja w tym zakresie. Cieszę się, że nasi niezwykle twórczy studenci mogli współpracować z Państwem i mam nadzieję na kontynuację.
Dzień dobry Państwu. Niespełna rok temu zapadła decyzja o budowie naszej nowej siedziby, obiektu, w którym mają się znaleźć nie tylko biura dla pracowników naszego przedsiębiorstwa, ale również sala multimedialna, powierzchnie wystawiennicze, ścieżka edukacyjna. Wszystkie te elementy składają się na centrum edukacyjne o charakterze ekologicznym. Na etapie projektowania siedziby miałam przyjemność poznać pana doktora Tomasza Bradeckiego. Wspólnie doszliśmy do wniosku, że tak naprawdę powinniśmy nawiązać stałą współpracę pomiędzy Politechniką Śląską, Wydziałem Architektury, a naszym Przedsiębiorstwem Zagospodarowania Odpadów. Rozpoczęło się od podpisania listu intencyjnego, a następnie zawarliśmy umowę o wykonanie pracy naukowo-badawczej, w ramach realizacji której studenci Wydziału Architektury mieli wykonać opracowania projektowe w ramach czterech zadań projektowych, a mianowicie projektu wystawy stacjonarnej i mobilnej, projektu kreatywnych gier, rozwiązań, które będą promowały ideę segregacji, a także wiedzy z zakresu gospodarowania odpadami.
W dniu dzisiejszym mamy tę wielką przyjemność, że będziecie wszyscy Państwo mogli podziwiać pracę na wystawie wirtualnej. Wiemy już, że po wbudowaniu siedziby z dużą przestrzenią wystawienniczą ta współpraca między Politechniką a nami będzie trwała, myślę, jeszcze wiele, wiele lat, dlatego że wystawa musi żyć, czyli muszą się zmieniać tematyki wystawy. Dzięki bardzo dużemu zaangażowaniu opiekunów naukowych, a także studentów, prace są naprawdę piękne i kreatywne. Dziękuję serdecznie za dotychczasową współpracę. Dziękuję.
Współpraca Katedry Sztuk Pięknych i Projektowych z Przedsiębiorstwem Zagospodarowania Odpadów rozpoczęła się w lutym. Umowa dotycząca naszej współpracy naukowo-badawczej została podpisana na początku marca tego roku. Nasze działania projektowe rozpoczęliśmy w okresie bardzo trudnym, jeśli chodzi o sytuację epidemiczną. Właściwie przez cały semestr pracowaliśmy zdalnie. Początkowo ten stan budził obawy co do efektów naszej pracy, jednak z czasem okazało się, że prowadzenie zajęć w trybie online nas nie ogranicza. Jak już wspomniała Pani Prezes, zrealizowaliśmy zadania w kilku obszarach problemowych i w kilku grupach projektowych. Pracowaliśmy w zakresie architektury wnętrz, wystawiennictwa i grafiki, czyli przestrzeni projektowych i artystycznych, które są charakterystyczne dla naszej katedry. Myślę, że rezultaty naszej pracy są potwierdzeniem dużego zaangażowania i wysokiego poziomu umiejętności kreacyjnych naszych studentów. Zaprezentowane prace, ich przekaz, ładunek intelektualny, a także sposób interpretacji postawionych w zadaniu problemów są wyrazem niezwykłej ekspresji projektowej i artystycznej. Dlatego też bardzo serdecznie zapraszam Państwa do zapoznania się z efektami naszej pracy. Zapraszam na wirtualną wystawę, której forma w obecnej sytuacji wydaje się być znakiem czasu.